Cześć. Dzisiaj w GREGOR10 Golf GTI. Mamy wersję poliftową, 2017 rok. Mamy tutaj skrzynię DSG, już siedmiobiegową, czyli charakterystyczne dla wersji poliftowej skrzynia DQ381. Oczywiście wykonam w niej modyfikację, poskracam czasy zmiany biegów, troszkę przesunę limit obrotów. Może uda się zrobić tutaj parę dodatków, o których powiem potem. Natomiast chciałem jeszcze wrócić do początku. Silnik 231 koni, DKF, kod silnika, także taka nietypowa wersja, jeśli chodzi o Golfy, bo tak jak powiedziałem, rynek amerykański rządzi się swoimi prawami. Oczywiście limit prędkości maksymalnej 210 zostanie deaktywowany, tak żeby właściciel mógł śmigać po niemieckich autobanach i żeby żaden TDI go nie gonił. Dodatkowo w samochodzie właściciel zainstalował duży intercooler, wydajniejszy downpipe, no i jeszcze wyciął tłumik środkowy. Jest po prostu przelot z tłumikiem końcowym, seryjnym, także zobaczymy, co ta wersja pokaże. Ja myślę, że taki Golf tutaj spokojnie nam wyjdzie ponad 300 koni, no ale wszystko się okaże, także już niedługo. Dołożę od siebie kilka smaczków. Auto jest w świetnym stanie, ma mały przebieg, jest przygotowane, ma wymienione świece zapłonowe, ma zalane paliwo 9,8 oktan, także jest perfekto. Jest to wersja Rabbit, taka ciekawa, ma znaczek takiego króliczka z tyłu na klapie. To jest no, taka rzadkość, bardzo mało tych GTI-ków w tej wersji widuję. Aczkolwiek no, myślę, że tutaj wracając do technikaliów wyjdzie naprawdę coś fajnego. Właściciel prosił mnie o popsy, prosił mnie o takie dodatki typu deaktywacja systemu start-stop, więc zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Mam nadzieję, że wynik nas zaskoczy. Także zobaczymy sobie, może jakieś czasy 100-200 właściciel podeśle po robocie, więc będzie ciekawie. Ja idę hamować, zobaczymy zaraz, co z tego wyjdzie. No i ja już jestem po pomiarach. Golfik wyszedł w serii bardzo mocno, bo 257 koni wygenerował. Przypominam, seria 230 koni ma mieć. Mamy tutaj spory bonus, ale oczywiście jest to związane z intercoolerem większym i też udrożnionym układem wydechowym. Teraz nie powinno to dziwić. Zobaczmy sobie, jak ten przebieg mocy wygląda.
No i widzimy tutaj 257 koni i 366 Nm. Moment obrotowy płasko, ładnie sobie leci. Moc praktycznie do samego końca. Widzimy tutaj samochód zmienia biegi przy 6400 w zasadzie obrotów. Ja ten zakres, ten power band troszkę przesunę. Spróbujemy go zakręcić do 7000. Zobaczymy, co z tego wyniknie, czy po prostu zda to egzamin, czy nie. Także już wszystko zaraz się okaże. No to ja zabieram się za strojenie GTI-ka. Uwielbiam stroić te samochody. Szczególnie te GTI-ki mają to do siebie, że pomimo napędu na przednią oś, ktoś by powiedział, że robienie mocy nie ma jakiegoś sensu, natomiast ja tak nie uważam. Te samochody oczywiście z dobrą oponą potrafią zaskoczyć na drodze. Niewielka turbosprężarka, która bardzo szybko wstaje. Do tego masa samochodu niezbyt duża powoduje, że ten samochód niesamowicie szybko odchodzi. Nabiera takich prędkości, że to się po prostu w głowie nie mieści, że taki samochód po programie, po jakichś takich delikatnych zmianach, poprawie chłodzenia potrafi tak szybko się rozpędzać. Może uda się zrobić jakieś czasy 100-200, zobaczymy, bardzo mnie to ciekawi. Tutaj ta skrzynia siedmiobiegowa po sofcie, po przyspieszeniu jej pracy będzie robiła taką robotę, że to się po prostu w głowie nie mieści, ale to zobaczymy za chwilę, co z tego wyjdzie. No i myślę, że jakieś popsiki podokładamy, żeby fajnie też brzmiał, będzie cieszyć właściciela. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Idę programować. No i słuchajcie, GTI ma już ponad 300 koni. 300, dokładnie 25. Moment obrotowy grubo ponad 400 Nm. Oczywiście bardzo ładnie zrobiłem mu narastanie momentu, tak żeby ta ośka powoli złapała trakcję, a potem już napędzała się ile tylko może. Pokażę Wam zaraz przebieg mocy i momentu. Samochód wygenerował całkiem sporo i w szerokim zakresie tej mocy, więc efekt będzie niesamowity. Zobaczcie sobie wykres. No i widzimy tutaj przebieg momentu stary, a tutaj nowy. Ten moment narasta płynnie od dołu, potem utrzymuje się na stałym poziomie, maksimum osiąga przy 4500 obrotów, tak żeby jak najlepiej łapał przyczepność. No i potem, zobaczcie, ciągnie się praktycznie do samego końca. Moc maksymalna 325 koni, 443 Nm, No to już jest wartość, można powiedzieć, niesamowita na tego typu samochód. Różnica powiedzmy przy 3000 obrotów 358 Nm, a teraz mamy 440. Czyli mamy no blisko, prawie można powiedzieć 100 Nm. No może trochę przesadziłem, powiedzmy 80 Nm przyrostu w tym zakresie to jest no, kosmiczna różnica, biorąc pod uwagę, że jest to ośka. No i maksymalna moc też no naprawdę kosmiczna różnica. 254, a 325 po samym programie z udrożnieniem oczywiście układu wydechowego plus polepszenie chłodzenia, no to mamy praktycznie, no można powiedzieć 50, no 70 koni. To jest no, duży przyrost. Moment 309 na 395, no to mamy 80 praktycznie newtonometrów. No przepaść. No i do tego to, co powiedziałem, zrobiłem mu program skrzyni. Ten samochód już nie kręci się tak jak seria do 6400, bo tu widzicie koniec, tylko kręci się teraz praktycznie do 6900. To praktycznie 7000 obrotów osiąga. No i to po prostu powoduje to, że ta krzywa mocy tutaj ciągnie się te 300 koni powiedzmy do 6600 utrzymuje. No to po prostu powoduje, że ten samochód napędza się bez zadyszki do samego końca. No i to się oczywiście przekłada na czasy przyspieszeń. Żeby zapewnić dodatkową frajdę z trybu manualnego, zrobiłem pełną deaktywację kickdowna. Tak samo skrzynia nie wrzuca kolejnego biegu, jeśli silnik dojdzie do limitera obrotów, czyli powiedzmy wbijamy trójkę na manetkach i ciągniemy auto do odcinki i mamy odcinkę prawdziwą. Także prawdziwy manual teraz w tym samochodzie zagościł w automacie, także zrobiliśmy totalny miks. Mamy tutaj połączone dwie zalety skrzyni automatycznej, która jest bardzo szybka w trybie automatycznym, a w trybie manualnym ta skrzynia stała się, można powiedzieć, praktycznie manualem. Wiadomo, tak jak powiedziałem, czasy zmiany biegów zostały skrócone dosyć sporo, także czasy przyspieszeń na pewno ulegną niesamowitej poprawie. Zobaczymy sobie może jakiś taki czas 100-200 na dragim, może zdradzi nam osiągi tego samochodu, więc to będzie ciekawe. Wrzucimy tymczasem, zobaczmy sobie, jak ten samochód teraz brzmi. Dołożyłem mu popsy, fajnie strzela, posłuchajcie sami.
No jak słyszeliście, popsy całkiem przyjemne, takie delikatne. Nie ma tutaj popcornu, który wylatuje z rury wydechowej non-stop. Do tego zrobiony jest w zakresie powiedzmy od 3,5 tysiąca obrotów w górę, poniżej praktycznie pojedyncze purchnięcia bez jakiegoś strzelania. No i najlepsze, tylko i wyłącznie w trybie sport. W tym modelu dało się to zrobić, więc jest to fajne. Wrzucamy sobie komfort, jedziemy, nic nie strzela, nikogo nie straszymy. Chcemy się pobawić na manetkach, poświrować, jak to się mówi. Uruchamiamy tryb sport, no i jest, wiadomo, zabawa. Pewnie chcielibyście też zobaczyć wspomniane czasy 100-200. No i tutaj pomiar nadesłany przez właściciela. Zobaczcie, jak to się prezentuje. No jak widzieliście, 12,05 sekundy to jest naprawdę wartość rewelacyjna. Jak na tę moc ta skrzynia po programie daje takie wrażenia, tak po prostu wpływa też na ten czas zmiany biegu, powiedzmy z trójki na czwórkę, że ten samochód dzięki zmienionej charakterystyce pracy skrzyni, podniesionych obrotach zmiany biegów osiąga ten czas 100-200 naprawdę bardzo szybko i teraz myślę, że nie jeden GTI będzie zaskoczony, szczególnie takie, które w niektórych firmach nie mają zrobionych programów skrzyni, bo mówią tak niektórzy, że nie trzeba. Oczywiście ten samochód będzie jeździć, ale nasz z programem skrzyni będzie dużo szybszy i da mnóstwo frajdy z jazdy. Dlatego, tak jak Wam zawsze mówię, warto robić program skrzyni. To jest naprawdę świetna sprawa. Raz, że osiągi lepsze, frajda z jazdy, no i też skrzynia ma po prostu lepszą adaptację pod kątem ciśnień i tak dalej, no bo po prostu wie, że mamy zwiększoną moc, limitery momentu są odpowiednio podniesione do nowej mocy, jest dostosowane, także o to w tym wszystkim chodzi, żeby dograć całość. Oczywiście start-stop też został deaktywowany na życzenie właściciela, także mamy kompletną modyfikację, samochód skustomizowany, tak jak prosił właściciel. Takich projektów, takich szybkich GTI-ków Wam życzę. Do zobaczenia, oglądajcie kanał GREGOR10, subujcie, piszcie komentarze, na pewno będzie warto. Cześć!